Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Na polach kwitnie rzepak, a u mnie, zobaczcie, zakwitł jarmuż Nero di Toscana. Pierwszy raz się zdarzyło, że mi zakwitł. To jest jarmuż z zeszłego roku. Przeżył zimę w super stanie. No i teraz zakwitł. Nie usuwam go, bo to zawsze super kolor, jak się pojawia tak wczesną wiosną, nawet ten żółty. Ale oprócz jarmużu kwitnie mi również, zobaczcie, rozmaryn na taki błękitno-fioletowy kolor. Ale nie o tym ten odcinek dzisiaj. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, co się w szklarni tam wydarzyło, jakie mam już sadzonki i szklarnia już zaczyna nabierać takiego e, widoku szklarnianego. Już nie same sadzonki, tylko pojawiają się już większe rośliny, więc zachęcam Was, e, zobaczcie dalszą część filmu. Idziemy. Słuchajcie, w szklarni pojawiły się już naprawdę super kolor, bo już są pomidory, które naprawdę są sporej już wielkości. Jest już sałata i inne warzywa, za chwilę Wam o nich opowiem, ale chciałbym od Was uzyskać informację, czy Wy macie szklarnię w ogrodzie albo mini szklarnię. Dajcie znać. Jeśli macie szklarnię, napiszcie jeden albo tak, mam szklarnię. Zachęcam Was również do tego, żeby przejrzeć zdjęcia ze swoich ogrodów, tarasów, z, zobaczyć, jakie znajomi mają ogrody, bo to jest ostatni moment, żeby zgłosić się do nowej edycji projektu Wow Garden dwa tysiące dwadzieścia pięć, więc również zachęcam. Opis macie w opisie tego filmu, informacje o tym naszym projekcie macie w opisie tego filmu. No to zacznijmy oglądanie sadzonek w mojej szklarni od pomidorów. Słuchajcie, ja już część pomidorów wsadziłem. Zobaczcie, tu jest kilka, e, kilka roślin już wsadzonych. E, mniej więcej około dziesięć dni temu. Zaryzykowałem z racji tego, że ja w szklarni nie mam ogrzewania, a wiadomo, było takie w okolicach czterech do pięciu stopni, ale przy zamknięciu szklarnia daje radę, temperatura nie spadła poniżej siedmiu szklarni, więc jest ok. I teraz chciałem Wam powiedzieć, ponieważ ja mm, tych pomidorów mam sadzonek ponad sto. Ja ich oczywiście nie zmieszczę w moim ogrodzie, będę je rozdawał znajomym. Ale chciałem Wam pokazać, jak wygląda pomidor, który nie był przesadzony. E, zobaczcie, to są te same pomidory. One już tutaj w doniczkach troszeczkę zaczyna brakować im e, substancji odżywczych. Pojawiają się lekko żółte liście. Wyrosły, chociaż już są w szklarni no, trzy tygodnie, ale wyrosły. Natomiast te, które to są tak naprawdę te same pomidory, zobaczcie, jaki mają kolor liści, zupełnie inny, ciemniejszy, są bardziej już takie wzmocnione.
I zdecydowanie warto jest, jeśli macie taką możliwość, sadzić te pomidory troszeczkę wcześniej, bo tak naprawdę już w okolicach dziesiątego maja to one będą już naprawdę super zakorzenione i będą już miały taką, taki wygląd bardzo zdrowej sadzonki. Ja tutaj posadziłem trzy, cztery odmiany. Mam pepperminta, mam Italian Tree, to będzie bardzo duże, e, duże pomidory i Orange Accordion oraz jeszcze coś tutaj mam. E, Ghost Cherry. E, Posadziłem je gęsto z racji tego, że mam mało miejsca w szklarni, część będzie na zewnątrz, ale posadziłem je gęsto z tego powodu, e, że chcę sprawdzić, jak się za-, będą zachowywać. Ja będę właściwie je e, prowadził bezlistnie, zostawiał będę im tak naprawdę tylko pojedyncze listki, więc nie będzie tej masy liściowej tak bardzo dużo. W zeszłym roku miałem rzadziej posadzone, a tej masy liściowej było dużo. Ale postanowiłem, że w tym roku, z racji tego, że ta donica moja jest tutaj dość duża, posadzę je blisko krawędzi, te pomidory, i wtedy ja będę mógł je tutaj troszeczkę puścić na zewnątrz, czyli ta przestrzeń będzie tutaj zabudowana. Już są sznurki. Posadziłem je w ten sposób, że na, podczas sadzenia włożyłem sznurek już zawiązany, korzenie tam to wszystko umocują. Zobaczcie, jest elegancko wszystko już umocowane. No i czekam tylko, żeby zaczęły mocno rosnąć. Oczywiście były już podlane odżywką, więc myślę, że za chwilę jak zaczną szybko rosnąć, to nie nadążę obrywać im wilków ani skracać liści. Oprócz pomidorów w szklarni oczywiście mam jeszcze inne warzywa. Zobaczcie, już całkiem spore ogórki meksykańskie zostały ostatnio przeniesione właśnie do szklarni, gdzie jest trochę chłodniej, ale za to w ciągu dnia jest bardzo gorąco. Zaczęły rosnąć, ja już je przepikowałem, zaczęły rosnąć, dałem im takie wstępne podpórki. Naprawdę już całkiem niezłe są, bo tutaj mają już ze, z pięćdziesiąt centymetrów. Mam trzy takie doniczki, zobaczymy, jak się będą sprawdzać. Wiem od Was również, że to raczej do ozdoby niż do jedzenia, ale tak bardzo chciałem je mieć, że po prostu je posiałem. Ale oprócz tego oczywiście mam normalne ogórki, ale ogórki normalne jeszcze nie są w szklarni, bo jednak ten chłodek nocny jeszcze troszeczkę jest e, za duży. Za to mam cukinię. Cukinię pnącą mm, Ola Escalora, e, już nawet bardzo wyrośnięta. Zobaczcie, te liście już są całkiem, całkiem duże. Pojawiają się już pierwsze kwiaty. Mam dwie sadzonki tylko i wyłącznie, bo kupiłem nasiona i tych nasion było w sumie łącznie pięć. Jak wzeszły, to widać. Wzeszły chyba trzy. Jedna w międzyczasie się gdzieś złamała, zostały dwie. Więc chucham na nie i dmucham.
Żeby się miały jak najlepiej, bo pierwszy raz będę miał tą pnącą odmianę cukinii. Chciałem ją posadzić w warzywniku na zewnątrz pod, przy takiej podporze. Myślę, że dwie na sam początek starczą, więc odkładam, żeby im się czasem coś nie stało. Ale tak naprawdę cukinii mam więcej. W tym roku posiałem już cukinię wcześniej, właśnie po to, żeby ładnie wyrosła i ta rośnie od razu tutaj w szklarni. Na najwyższej półce, żeby miała jak najcieplej, więc zobaczcie, zupełnie jest inny pokrój. One są bardzo krępe, bardzo zielone. Mam tutaj trzy odmiany cukinii. Mam astrę, e, polkę, mam cukinię, e, nie mogę się doczytać, ale trzy odmiany mam tak naprawdę, mam zapisane gdzie indziej jeszcze, więc super, super mm, wyglądają i one już nie są takie wyciągnięte, one już od razu są zahartowane. Oprócz tego posiałem sobie na rozsadę fasolę. Fasolę szparagową, zarówno tą tyczną, jak i, jak i małą fasolkę, tą klasyczną, i też na najwyższych półkach one tutaj już wykiełkowały, więc nie jest tak chłodno, co by sobie nie mogły poradzić. I myślę, że przez to, jak wykiełkują, a później je posadzę już na miejsca docelowe, jak miną te przymrozki wiosenne, czyli w okolicach piętnastego maja, no to będą już takie super wyrośnięte, nie będę musiał czekać, aż wyrosną. Na pewno będą zdrowsze i na pewno taki sposób przygotowania roślin pozwoli mi um, uniknąć zjedzenia przez ślimaki, bo ślimaki najbardziej lubią właśnie te młode sieweczki, które wychodzą prosto z gruntu, a tu będą już duże, więc y, mam nadzieję, że wygram tą walkę ze ślimakami w tym roku, aczkolwiek ja osobiście jeszcze nie widziałem ślimaków u mnie, takich y, bez skorup. Szpinak malabarski, czyli bazela. To chyba <laughs> najdłużej rosnąca już w tym momencie, w tym roku u mnie roślina z siewu. dziesiąty zero drugi była posiana, już yy, za chwilę minie pewnie trzy miesiące od kiedy jest posiana. Zobaczcie, jak ona długo zaczyna rosnąć. Oczywiście, gdyby była w lepszych warunkach, czyli miałaby cieplej i więcej światła, by szybciej urosła, natomiast e, w takiej postaci jest i teraz jak została przeniesiona do szklarni, zaczęła rosnąć. Ona naprawdę urośnie do trzech metrów w ciągu sezonu. Jak zacznie rosnąć, co roku jest to samo. Jak zacznie rosnąć, to zacznie przyrastać naprawdę po kilka centymetrów na dobę. Natomiast w tym momencie rozwija bryłę korzeniową. Bardzo lubię bazylę, zarówno do sałatek, jak i do dekoracji, bo super wygląda, kiedy się owija tymi swoimi buraczkowymi pędami wokół jakiś podpór. Czy trudno uprawia się bazylię z siewu? No nie, zupełnie nie. Bazylia bardzo szybko kiełkuje. Zobaczcie, wykiełkowała w multidoniczce. Ja ją w całości przesadziłem z tej multidoniczki do doniczki i ona zaczyna się rozrastać. Teraz będę ją uszczykiwał A może najpierw co drugą uszczyknę, żeby zaczęła się rozrastać. No i później od razu pójdzie do gruntu. Pomiędzy pomidorami będzie i w warzywniku. Ale oprócz tego mam jeszcze bazylię w innej odmianie, którą popikowałem jako pojedyncze. Nie z takiej grupy, tylko jako pojedyncze, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Też za chwilę będzie się e, uszczyknięta i zobaczymy, jak się będzie rozrastać. Bakłażan Black Beauty to znowu roślina, która rośnie już chwilę od posiania. Już została przepikowana po dwie e, takie sieweczki do jednej doniczki, no albo po jednej, w zależności ile miałem. Też długo rośnie, ale bakłażan to też jest e, taka roślina, która potrzebuje długiego okresu startu, a później zacznie naprawdę przyrastać. Bakłażany w tym roku mam swoje z siewu, co roku kupowałem sadzonki, w tym roku wysiałem. No i w sumie jestem zadowolony, więcej nie potrzebuję. Jest tutaj osiem czy dziewięć y, takich ładnych sadzonek, więc z pewnością sprawdzą się i w szklarni, i w zewnętrznym warzywniku, bo co roku tak sadzę i co roku plonują y, zarówno na zewnątrz, jak i w szklarni. Arbuz Sugar Baby, słuchajcie, to jest roślina, która w sumie ma trzy tygodnie dopiero. Po wysianiu bardzo szybko wykiełkowała i mimo tego, że wygląda na taką dość wybujałą, to wcale tak nie jest, bo tu ma liścienie, a powyżej liścieni ma liście już właściwie i tam nie ma dużej różnicy. Ten e, węzełek jest bardzo krótki. Wyrosła po prostu bardzo szybko jako z nasionka, jako siewka i później się zatrzymała. On jest cały czas w odpowiednim oświetleniu. Arbuzy będę w tym roku pierwszy raz uprawiał i to zupełnie mi nie przeszkadza, że one mają tutaj taką długą tą łodygę, bo za chwilę je przesadzę jeszcze do doniczek, takich większych, i schowam właściwie je tutaj dotąd i tylko będzie taka sieweczka. Wyglądają całkiem sympatycznie. Zobaczymy, czy będą miały owoce i czy w tym roku te arbuziki się u mnie pojawią. A tak na zakończenie, moi drodzy, chciałem Wam pokazać jeszcze moje dalie, które wspólnie razem sadziliśmy, żeby je podpędzić. Zobaczcie, jakie już są giganty. Obawiam się, że do tego piętnastego maja to ja już nie będę miał miejsca w szklarni na nie, bo wszystkie zaczęły wypuszczać. Oczywiście jedne bardziej, drugie mniej. Te mają naprawdę solidne łodygi. To jest taki miks dalii, ale podejrzewam, że tutaj jest Café au lait, czyli ta największa dalia. Jeśli chcecie zobaczyć, jak one będą kwitły, jak będą rosły, to zachęcam Was do subskrypcji kanału, będę pokazywał. Nie zapomnijcie również o tym, żeby wejść na mojego Instagrama Hubert Lamański. Tam są krótkie wideo, gdzie pokazuję ogrody, ogród mój i ogrody uczestników projektu Wow Garden. A jak wspomniałem na początku wideo, projekt Wow Garden już za chwilę startuje. Jeśli macie jeszcze ochotę się zgłosić, no to to już jest właśnie ten czas, a my widzimy się już w kolejnym odcinku.